Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Żaneta, jestem P R-owcem. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, opowiemy o kryzysie wizerunkowym, który obecnie przechodzą twórcy z kanału VOGULE Poland oraz o tym, co YouTube może nam dać, a co może nam zabrać. Jeżeli jesteście więc ciekawi, co mam na ten temat do powiedzenia, to zapraszam Was do świata widzianego okiem P R-owca. Kim są twórcy z kanału VOGULE Poland? Z pewnością o nich słyszeliście, pewnie oglądacie, tak zresztą jak ja. Ja jestem widzką kanału VOGULE Poland. Patryk i Adam, czyli twórcy tego kanału, piszą o sobie tak. Niektóre gwiazdy uciekają przed nami do łazienki, inne w łazience żalą się na ciężar sławy. Do tej ostatniej podchodzimy z dużą dozą ironii, czasami złośliwości, czasami abstrakcji. Jesteśmy popkulturą. VOGULE Poland mają obecnie dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy subskrypcji i według Social Blade'a przez ostatnie dwa dni nie przybyło im subskrybentów. Zapytacie, dlaczego im tych subskrybentów nie przybyło? Otóż według mnie panowie mierzą się obecnie z pewnym kryzysem wizerunkowym, kryzysem, który wywołali sami, ponieważ wrzucili film VOGULE Poland to hipokryci. Ale zanim przejdziemy do tego filmu, to wyjaśnijmy, co się wydarzyło, że oni ten film wrzucili. Słuchajcie, zaczęło się niewinnie od tego, że VOGULE Poland dziewiątego stycznia na swój kanał wrzucili film, jak Wersow zapętliła się we własnej ściemie, który opowiadał o tej historii z Weroniką Sową, dziewczyną Friza, o tym, jak wrzuciła skopiowane od innej influencerki zdjęcie na swojego Instagrama, tam jej nie podpisała i wymyśliła sobie, że zrobi na swój kanał film, w którym to odwzorowuje zdjęcia ludzi popularnych. Jednak tego zdjęcia, które wrzuciła na Instagrama, w tym filmie nie było, co oznacza, że ona to zdjęcie zrobiła wcześniej i nie chcąc się przyznać, że je skopiowała, albo nie chcąc się przyznać po prostu do błędów, stwierdziła, że nagra film, który będzie wsparciem dla jej historii. Film o tej samej sprawie, czyli o tym zdjęciu Wersow, nagrał również Sylwek Wardęga na kanale Wataha Krulestwo. Wrzucił on film sześć dni po filmie VOGULE Poland. I VOGULE Poland oskarżyli Sylwka Wardęgę o to, że skopiował ich film co do joty. Sylwester Wardęga na jednym z live'ów, które robi na YouTubie, wyjaśnił tę kwestię i już pokazał dowody na to, że screeny, które dostawał, argumenty, które dostawał, dostawał od swoich fanów, a nie od VOGULE Poland.
Ja zostałem ogólnie oskarżony przez VOGULE Poland, że skopiowałem ich film, co jest rzeczą niedorzeczną. Ja powinienem ich podać jako źródło, wyobrażacie sobie? Więc teraz wam pokażę dowód, że ja wcale nie, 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 nie brałem argumentów od nich. Pokażę wam, dlaczego w ogóle jak dotarła do mnie informacja o tym, że Wersow nagrała taki film i kto mi podawał argumenty. Tak, ja też uważam, że soduwa im odwa- odwaliła. To jest normalne. Zawsze jak zdobywacie wyświetlenia, to komuś odwala soduwa. I, i wiesz, im się ubzdurało, że ja od nich kopiuję filmy. No na Boga. Chyba to skasowali. Ale spoko, ja to mam y, ogarnięte.
I kiedy toczyła się dyskusja na Twitterze VOGULE Poland właśnie o tym, że Sylwester nie skopiował wcale od nich filmu, tylko że są to argumenty szeroko dostępne, oni w końcu wyciszyli dyskusję, co oznacza, że już nie można tego wątku komentować. A drugą kwestią, która doprowadziła do tego filmu, który oni nagrali, jest fakt, że na swoim Instagramie umieścili filmik, jak jedna z influencerek Andziaks na live'ie, który właśnie zorganizowała, opowiada o swoich wątpliwościach na temat szczepień, opowiada o tym, że nie wie, czy się zaszczepi. VOGULE Poland jednoznacznie negatywnie ocenili zachowanie Andziaks, co sprawiło, że zaczęli dostawać komentarze bardzo niemiłe, bardzo przykre, wiadomości prywatne, mówiące o tym, że Andziaks ma prawo mieć swoje zdanie, oni są zaślepieni. Ponoć też były komentarze, żeby spotkało ich coś złego, ale takich komentarzy nie pokazali. No i e, dzień po tym właśnie jak wrzucili ten filmik Andziaks na swojego Instagrama, poinformowali, że znikają na trochę z social mediów, ponieważ mają dość tych wiadomości, które dostają. Mają dość hejtu na siebie. Zmienili jednak zdanie i nie wyciszyli swojej obecności w mediach społecznościowych, wręcz przeciwnie, wrzucili film pod tytułem VOGULE Poland to hipokryci. A, zapomniałam jeszcze dodać, że Sylwek Wardęga zapowiedział na swoim live'ie, że odpowie im na te ich zarzuty, odpowie im w filmie, przygotuje film i, i go niedługo opublikuje. No i pojawił się ten film, VOGULE Poland to hipokryci. I pomyślałam sobie, porównując to do sytuacji kryzysowych, bo bardzo często możemy ten kryzys przewidzieć. I kiedy wiemy, że wybuchnie, to najlepszym rozwiązaniem jest przejąć kontrolę. Kiedy zobaczyłam ten film VOGULE Poland to hipokryci, to stwierdziłam, że oni właśnie chcą przejąć kontrolę jeszcze zanim Sylwester opublikuje swój film i pomyślałam sobie, że to dobrze, że to dobrze, że te kontrole chcą przejąć. Ale to by było tyle, jeżeli chodzi o dobre rzeczy związane z tym filmem. Nie będę Wam całego tego filmu pokazywać, wrzucę Wam link w opisie, więc sobie kliknijcie, jeżeli chcecie go obejrzeć. Pokażę Wam fragmenty, które budzą moją wątpliwość i które chciałabym z Wami omówić i które spowodowały, że obecnie panowie przechodzą kryzys wizerunkowy. Zacznijmy od ich mowy ciała, zacznijmy od pozy, jaką w tym filmie przyjmują. Siedzą na dwóch fotelach, podobnie są do siebie ubrani, ale zobaczcie, jak siedzą. Patryk w tym fragmencie, Patryk w tym fragmencie siedzi tak podparty. Ja Kiedy nagrywam film na siedząco, to jestem wyprostowana, nie opieram się o fotel, nie opieram się e, o krzesło, bo gdybym się oparła, to bym wyglądała tak. Wyglądałabym na nieco mniej zaangażowaną. A jeszcze jakbym tak zeszła, no to już w ogóle wyglądam na osobę, która nie ma szacunku do rozmówcy. Dlatego kiedy szkolimy z występów mediowych naszych klientów, bardzo często mówimy im, żeby nawet trochę się pochylili do rozmówcy, żeby okazali mu zainteresowanie. Kiedy idziesz na wywiad, udzielasz wywiadu, pochyl się trochę i pokaż rozmówcy, że jesteś zainteresowany tym, co on mówi. Bo gdybyś siedział tak, no to nie wyglądasz na osobę zainteresowaną i na taką, która ma szacunek do swojego rozmówcy. Jeszcze powiem Wam takie moje ogólne odczucie odnośnie tego filmu, ponieważ ja już go oczywiście widziałam. Kiedy obejrzałam cały, to na myśl przyszedł mi reżyser życia. Dlatego, że on nagrał film, który miał być przeprosinami, w którym mówi o tym, jak świetny jest. Vogule Poland, w tym filmie Vogule Poland to hipokryci, zderzają się z oskarżeniami widzów, odbiorców, tłumaczą się, dlaczego tak nie jest. W całym filmie ani razu nie przyznają się do czegoś, co widzowie im zarzucają, tylko mówią, dlaczego tak nie jest, dlaczego oni są świetni. Cały film jest taką ich laurką na ich temat właściwie.
W każdym wideo stawia wielkie caps locki, żółte napisy.
Żółte napisy są mega ważne.
Żółte napisy są bardzo ważne.
Dlatego na zajawce tego wideo też są żółte napisy.
Ja nie do końca rozumiem ten fragment i naśmiewanie się z tego, że twórcy dają żółte napisy w miniaturkach. I ja im nawet napisałam komentarz, że ja mam żółte napisy w miniaturkach i mi się podobają, bo kurczę, to jest moja sprawa, czy ja mam żółte napisy, zielone, fioletowe, co ja mam na tej miniaturce. W sensie, co im do tego? To, że oni nie dają żółtych napisów, to jest ich sprawa. Ale czy to jest coś złego? Czy to jest coś, co należy wyśmiewać? Czy to jest coś, co należy piętnować? To, że oni nie dają żółtych napisów, jest najlepsze i inni też mają nie dawać. A i żeby była jasność, bo nie powiedziałam tego na początku, chociaż chyba powiedziałam, że ich oglądam. Ja lubię vogule Poland, lubię Patryka, lubię Adama. Nie zawsze się z nimi zgadzam, a głównie jak się z nimi nie zgadzam, to nie zgadzam się raczej ze sposobem, w jaki oni coś prezentują, jakąś swoją myśl, ponieważ bardzo często mają prześmiewczy charakter swoich filmów, pogardliwy charakter. Z tym się nie zgadzam, z taką pogardliwością, którą czasami pokazują.
To za każdym razem bez żenady mówimy, że sami mamy swój sklep. Różnica jest też taka, gdzie zawsze o tym przypominamy, Że nie mówimy, że to jest mój sklep, moje spełnienie marzeń, to jest takie ważne, odliczanie firmy.
Tak, nie robimy wokół tego jakiejś wielkiej sprawy.
Każdy produkt został wrzucony na stronę przez nas.
Tymi ręcyma.
E, e, tak, i więc trzeba, ta firma zewnętrzna musi zakupić produkt, zapłacić i wyprodukować full print, opłacić to wszystko, ponieważ współpracujemy z firmą, która też zajmuje się obsługą, wysyłką i wszystkim. I jeszcze musimy mieć jakąś minimalną prowizję dla siebie. I mimo to te rzeczy potrafią być tańsze. Czasami dużo, ale może to jest jakaś zbrodnia. Że
Zbrodnia, że oni mają swój merch? Nie, ludziom chyba raczej chodzi o to, że ich produkty też nie są tanie i oni chyba nie są jedynymi twórcami, którzy muszą jakąś firmę opłacić, kogoś, kto im w tym sklepie pakuje te rzeczy. No przecież ekipa Friza ma mnóstwo swoich pracowników, którzy w tym sklepie pracują, przecież też musi ich opłacić.
Tyle osób mi się w życiu nie podoba, tyle zachowań, ale na przykład jak jest jak coś idiotycznego, to po prostu leję na to i mam to w dupie i po prostu zajmuję, tak, bo zajmuję się tym, co mi sprawia przyjemność, chyba że
po prostu nie oglądam, nie oglądam tego. Tak. O Jezu, chyba że ktoś lubi się tak biczować po prostu.
o Jezu.
O Jezu.
Oczywiście zabieramy głosy w sytuacjach, gdy nam to nie sprawia przyjemności, bo już, już, już pewnie już połowa hipokryci! Do tego też przejdziemy.
Nie, nie.
Ale zabieramy w sytuacjach, które wydają nam się absurdalne, zabawne albo szkodliwe.
Nie, chcę, chcę o- zobaczyć coś brzydkiego. Nie.
To, o czym oni teraz mówią, kurczę, no to jednak troszeczkę jest hipokryzją, bo przecież oni oglądając filmy Teamu X, ekipy Friza, czy nie wiem, teledyski na przykład. Pamiętam, że był czas, kiedy oglądali teledyski Kacpra Błońskiego i pokazywali, jak boli ich oglądanie tych rzeczy. No robią dokładnie to samo, co w tym momencie wyśmiewają.
Klasyk. Uwielbiam to, chyba jako jedni z niewielu, absolutnie bez żadnej żenady, dosyć często przywołujemy naszych nowych wideo, nasze stare wideo. Nawet niedawno, nie wiem, no niedawno, kilka miesięcy temu robiliśmy reakcję jakieś coś na naszą pierwszą prasówkę.
Tak.
Wydaje mi się, że, że się otworzyliśmy, potrafimy bardziej się wysłowić, jesteśmy odważniejsi, też pod względem zewnętrznym.
Tak. To, to po prostu przychodzi, wiecie, z czasem.
Tak, ludzie się zmieniają. Oczywiście, że tak. Tylko nie chodzi o taką zmianę, bo ludzie się, jedni się rozwijają, inni się nie rozwijają. Chodzi o ego, które zaczyna być coraz bardziej widoczne. Jest mega widoczne w tym filmie.
Że im nie można powiedzieć, że się zmienili i im sodówka uderzyła, bo oni się po prostu rozwijają. I dojdziemy zaraz do fragmentu, um, znaczy zaraz, za chwilkę, do fragmentu o Wardędze i zobaczycie, jak im to ego jednak wystrzeliło.
Kochani, czy zaglądaliście kiedyś w sekcji na przykład komentarzy na naszym YouTubie? Bo ja od dawna nie.
I to też jest, to też jest następny argument połączony, że czytamy tylko osób wspierających komentarze, że, że tylko pieniądze się dla nas liczą i że...
Tak. Nie, liczy się dla mnie mój self-care i moje dbanie o własne potrzeby i nie mam potrzeby, żeby anonimowa osoba analizowała moje życie, moje gesty czy spojrzenia i pisała jakieś okropne rzeczy o mnie. Nie mam potrzeby tego czytać, wiecie?
Po pierwsze, przykre jest to, że mówią, że nie czytają komentarzy widzów, bo to pokazuje taki ich brak szacunku do widzów. A po drugie, przecież oni robią dokładnie to, o czym mówią, że nie mają potrzeby w stosunku do siebie <laughs> czytania, bo przecież oni analizują gesty, analizują inne osoby, to, co się dzieje w życiu innych osób. Oni to dokładnie robią, a w stosunku do siebie sobie tego nie życzą.
My myślę, że tutaj nie ma co się nad tym rozwodzić, bo po prostu nagraliśmy kiedyś wideo na temat hejtu, które jest jednym chyba z naszych najmniej oglądanych <laughs> wideo, bo nie ma tam jakiejś idiotki, tylko jesteśmy po prostu my, czyli dwóch idiotów.
Tutaj macie.
Co tutaj
To szkoda, że pada słowo, że nie ma idiotki, bo to by brzmiało tak, że wszystkie kobiety, które oni omawiają, to idiotki. Dlatego Adam usłyszał to, co powiedział i dodał, że jesteśmy tylko my dwóch idiotów. O sobie możecie mówić, że jesteście idiotami, ale mówiąc o kimś, że jest idiotą, to nie jest opinia, to jest hejt.
nie mamy żadnego nadal i nie będziemy mieli menadżera, asystenta, kamerzysty, oświetleniowca. Mamy firmę, którą założyliśmy sami i sami się w niej zatrudniamy od, nie wiem, dwóch lat. I to nie jest tak, że nie mamy i płaczemy albo nie stać nas. Nie, po prostu nie chcemy. Nie mamy takiej potrzeby. Po pierwsze, możemy na tym zaoszczędzić, a po drugie, możemy być sobą. I to jest właśnie zabawne, bo tam cofając się było, że kiedyś byliśmy tacy. Właśnie nie chcemy się zmienić i nie zmieniamy się dzięki temu, że żadne trzecie osoby nie wchodzą i nie mówią, co powinniśmy, a co nie powinniśmy, tylko sami o tym decydujemy i pokazujemy, że można tak, naprawdę można tak robić, wyobraźcie sobie.
Tak.
To jest możliwe. Nie potrzebujecie do tego kursów ani jakichś nieznajomych osób, agencji. Możecie sami coś zbudować od zera i zajmie to lata, ale to jest możliwe.
To jest możliwe i powiem wam więcej. To jest przyjemne.
Wrzucam Wam ten fragment, ponieważ oni właśnie zawsze bardzo podkreślają to, że za nimi nikt nie stoi.
I w wielu filmach podkreślali również to, że jeżeli ktoś ma biuro prasowe, jeżeli ktoś ma doradców, to mówili to w takim stylu bardzo prześmiewczym, takim bardzo niefajnym. Bardzo często też mówili, że żadna agencja za nimi nie stoi. Słuchajcie, ja pracuję w agencji i nie rozumiem zupełnie ich podejścia do tego, że jeżeli ktoś współpracuje z agencją, to jest zły, to jest niefajny, to nie jest sobą. Agencja czy ktoś, kto nam zewnętrznie doradza, jest po to, żeby pokazać nam rzeczy, których my, będąc w środku, nie jesteśmy w stanie zobaczyć. I gdyby na przykład ktoś z zewnątrz wcześniej obejrzał ten film, to powiedziałby im, że oni nie wypadają naprawdę dobrze na tym filmie, że wychodzą trochę na takich zapatrzonych w siebie, bo ich jest najlepsze wszystko. Jeżeli obejrzycie cały ten film, to oni robią dobrze. Ktoś zrobił podobnie, ale różnica jest taka, że oni robią to dobrze. I po to są właśnie doradcy zewnętrzni, żeby pomóc zobaczyć pewne rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie zobaczyć. I powiedzcie mi, czy to jest jakiś grzech, że współpracuje się z doradcami zewnętrznymi, że współpracuje się z P R-owcami? Więc można tworzyć dobre rzeczy bez firmy zewnętrznej, bez, bez wsparcia zewnętrznego. Można też tworzyć złe rzeczy i można tworzyć dobre rzeczy z firmą zewnętrzną, ze wsparciem, ale można też tworzyć złe rzeczy z takim wsparciem, bo wszystko jest tutaj, wiecie, wszystko zależy od naszego nastawienia i wszystko zależy od naszego ego. Jeżeli nie będziemy chcieli słuchać doradców, bo uważamy, że wiemy lepiej, to sama współpraca na przykład z agencją nie pomoże. Trzeba jeszcze ze sobą współpracować i się po prostu słuchać.
Pod wodzą takiego, wiecie, no takiego zapomnianego youtubera, bym powiedział, wątpliwej moralności, wykorzystywania swojego psa do niebezpiecznych jakichś sytuacji.
Kogo pod wodą? No.
Tutaj się zaczyna już opowiadanie o Sylwestrze Wardędze. Zauważcie, że nie pada ani jego imię, ani nazwisko celowo, po to, żeby Sylwester nie mógł ich pozwać po prostu za pomówienie. Sprawdźmy, czy Sylwester jest rzeczywiście tak zapomnianym youtuberem. Ostatni film, jaki Sylwester Opublikował o Wersow, ma ponad dziewięćset tysięcy wyświetleń, siedem dni po, po wrzuceniu, dwa dni, siedem dni po wrzuceniu, a film siedem dni po wrzuceniu VOGULE Polanda Psycho Couple ma trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń. Kanał Wataha Królestwo Sylwestra ma sześćset trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji. Kanał VOGULE Poland ma dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy subskrypcji. Mówiąc szczerze, nie powiedziałabym nigdy o twórcy, który ma o wiele większą społeczność ode mnie, że jest zapomnianym twórcą, tylko dlatego, że już od dawien dawna tworzy inny content niż tworzył, jak zaczynał. No bo Sylwester zaczynał od pranków, teraz tworzy komentary, co nie oznacza, że jest zapomniany. Kiedy Sylwester robi live'y na YouTubie, to ma tam dwadzieścia tysięcy oglądających. Czy to jest naprawdę zapomniany YouTuber?
Oraz wizytowania w telewizjach śniadaniowych, później molestować kobiety na ulicy, co zresztą nie jest mu obce, bo jeszcze w zeszłym roku powtarzał tę sytuację i ochoczo to robił.
Powiem Wam tak, ja się bardzo cieszę, że ta reklama z L G, która była, została zdjęta. Bodajże rok temu to było. No bo mamy coraz bardziej świadomych odbiorców i taka reklama bazująca na tego typu zachowaniach jest po prostu niesmaczna i w dzisiejszych czasach szkodliwa społecznie. Natomiast powiedzieć, że on molestował na filmie, to jest bardzo duże oskarżenie, na które Sylwester już też odpowiedział, ponieważ wszystkie osoby, które brały udział i w tej reklamie rok temu, i w reklam, i w filmach chyba dziewięć lat temu, kiedy Sylwester grał Bubsmana, były aktorki, koleżanki, osoby, które tam występowały, więc to nie były osoby czy niczego nieświadome. Jakby to trzeba podkreślić, to, że ktoś w tym filmie molestował, skoro tak była rozpisana rola, no bo inaczej nie mogłyby powstawiać filmy, w których byłyby takie sceny, czy sceny gwałtu, czy sceny molestowania. I wszystkie filmy musiałyby być przyjemne i radosne, nie mogłoby być morderstw w filmach i tak dalej, więc trzeba gdzieś się zatrzymać. I mówienie o kimś, że molestował, mimo że nigdy nie został o to molestowanie oskarżony, no jest po prostu poniżej poziomu.
Niegdyś znany z kopiowania kontentu Remiego Gaillarda, później nie był w stanie za bardzo się odnaleźć w internecie, więc postanowił Komentować w lesie poczynania nastolatków.
Co ma znaczyć ta mina Adama? To, że komentuje w lesie? Czy to, że komentuje poczynienia nastolatków? To, że komentuje w lesie, mi się akurat osobiście bardzo podoba te widoki, które czasami Sylwester pokazuje. No bo co jest złego w nagrywaniu filmu w lesie? Lepsze jest na przykład takie siedzenie na fotelu? Tego nie rozumiem. A jeżeli chodzi o film o nastolatkach, no to przecież vogule Poland tym żyje też. Tworzy ekipie, tworzy o Teamie X. No przecież oni też tworzą o nastolatkach. To oni mogą, a Sylwester nie może, bo to jest...
Niepokojące.
Little bit creepy.
A, że to jest creepy. No ale co jest creepy? Ten las? Czy ci nastolatkowie? Czy połączenie?
Pisze do nas, że jakiś koleś kopiuje nasze wideo jeden do jeden. No i jakby jeżeli coś takiego się naprawdę dzieje, to po prostu o tym piszesz, tak? No bo trochę niezręcznie.
To nie jest prawda. To nie jest tak, że on skopiował wideo jeden do jeden, bo po prostu tak nie jest. Użył tych samych argumentów, bo ciężko użyć innych argumentów.
Jest tak przyjęte, że po prostu mówi się o tym, że ktoś o tym wspominał.
Kiedy vogule Poland robiło film o reżyserze życia, to nie wspominali o innych twórcach, a było ich mnóstwo, między innymi ja, którzy też taki film zrobili.
Nieraz sobie odpuściliśmy, bo jeżeli już coś jest takiego, co zagospodarowuje jakby rynek, to jakby...
A my nie mamy nic nowego do dodania, nie mamy żadnych swoich.
No ale my nie mamy na tyle parcia po prostu, żeby...
Tak.
No powiem Wam, że, że absolutnie się z nim nie zgodzę. YouTube nie jest monopolem vogule Poland. I to, że oni nagrali film na jakiś temat, nie oznacza, że ktoś inny nie może nagrywać filmu na ten sam temat. Choćby używał tych samych argumentów. Chce, niech nagrywa. Na szczęście to jest wolna platforma do tego typu rzeczy. I to, że oni by nie nagrali filmu, jeżeli coś już wyczerpało temat, no to jest ich sprawa. Przecież to, że oni się tak zachowują, to nie oznacza, że inni się mają tak zachowywać. Co to znaczy, że nie mają parcia? Nagrywają filmy na najpopularniejsze tematy na YouTubie. I ja jak widzę, że jakiś temat zaczyna wiralować, to też nagrywam, żeby mieć tych wyświetleń troszeczkę więcej. Mimo że ja na tym nie zarabiam, bo jeszcze się nie dostałam nawet do tego poziomu zarabiania na YouTubie. No ale przecież oni po to to robią, żeby było tych wyświetleń więcej. Więc mają parcie. Mówienie, że nie mają parcia, Nagrywając jednocześnie na YouTubie, zarabiając na tym, no nie jest szczere.
Więcej. No widocznie powinniśmy robić codziennie live i zbierać kilka tysięcy złotych kolejnych każdego dnia. Jakiś inny cel. Taki jest widocznie fajne życie.
No i dlaczego mówię o tym takim tonem? Co im przeszkadza, że ktoś robi codziennie live i zbiera po trzy tysiące na treningi na Fame M M A? Czy ktoś im broni robić te live'y? Tym bardziej, że sami przecież robili domówki, na których zbierali też pieniądze, też zbierali donaty. To, że nie robili ich codziennie, to jest ich sprawa. Jeżeli Sylwek robi codziennie, poświęca na to swój prywatny czas i jego widzowie chcą go oglądać, to co jest w tym złego? Dlaczego live'y innych ludzi, nawet codzienne, na których niech zbiera po dziesięć tysięcy, są złe, a te domówki, które robiło VOGULE Poland, są dobre?
W ostatnim czasie ma ewidentnie obsesję na naszym punkcie. Ja wiem, że często się malujemy, a on, a on lubi molestować kobiety, ale nie jesteśmy kobietami.
Dzisiaj nie, bo jesteśmy pawęży wstydu.
Szok.
To jest już argument poniżej pasa. Wykorzystują swoją orientację seksualną po to, żeby rzucić takim dziwnym tekstem. Bardzo niesmaczne. Myślę, że osoby, które wspierały VOGULE Poland, słysząc jakieś rzeczy, z którymi się nie zgadzały, po prostu na to nie reagowały. Natomiast tym filmem VOGULE Poland sprawiło, że wielu ich obserwujących po prostu zmieniło o nich zdanie. Zobaczcie sobie zresztą komentarze, jakie są, że ludzie dają im łapki w dół, że odsubskrybowują ich kanał, bo to jest film, na którym VOGULE Poland pokazuje, jak są biedni, szkalowani, a oni przecież są tacy dobrzy i mają zawsze rację. No to jest film, w którym ich ego no, poleciało w kosmos, aż naprawdę jestem zaskoczona, bo myślałam, że oni mają takie zdrowe podejście do, do siebie i mają dystans, a nie mają i właśnie są przykładem na to, jak można stracić dystans do siebie i zyskać wybujałe ego. Szkoda, naprawdę szkoda, że tak ten film zrobili, ale to oznacza, że po prostu tak czują i tak o sobie uważają i po prostu pokazali tym filmem, jaki mają poziom zdania o sobie. Ja życzę Patrykowi i Adamowi, żeby nabrali jednak trochę dystansu do tego świata YouTube'a i do swoich treści, aby zrozumieli, że jednak nie są alfą i omegą i nie wszystko, co mówią, jest jedną prawdą, która musi być uznawana przez wszystkich. I myślę, że jeżeli sami mają pretensje o to, że na przykład Pudelek nie cytuje ich nazwy, To warto byłoby, żeby oni podawali imię i nazwisko osoby, o której mówią. No chyba że się boją pozwu o pomówienie. A skoro się boją pozwu o pomówienie, to znaczy, że nie wiedzą, czy to, co mówią, jest prawdą. No tak czy nie. Mnie ten film zasmucił. Życzę im, żeby wrócili do, do lepszej formy i w nagrywaniu, i do lepszej formy psychicznej, żeby po prostu sobie odpoczęli. Z takiego punktu wizerunkowego uważam, że powinni się teraz trochę wyciszyć, ponieważ bardzo dużo negatywnych komentarzy pod filmem się pojawia i będzie się pojawiać. Za chwilę pewnie ukaże się film Sylwestra Wardęgi i ten temat znowu się będzie nakręcał. I nic, co teraz powiedzą, nie zmieni tego zdania ludzi o nich, że przesadzili tym filmem, że oskarżenia o molestowanie są, są grubą przesadą i że wystarczyło, żeby powiedzieli, że odjechali trochę z tym, że Sylwester ich kopiuje, ale oni rzeczywiście tak uważają. Moi drodzy, a co wy uważacie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu. Ja komentarze czytam, zresztą chyba to widzicie i odpisuję, czasami nawet późno w nocy, kiedy widzę, że ktoś coś napisał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, za to, że byliście razem ze mną w świecie widzianym okiem P R-owca.